O kurwa, kurwa.
Kurwa, widać, że cię dziewczyna nauczyła jeździć.
O fuck, kurwa!
Ja pierdolę.
<laughs> Ja jebie. To żeś pojechał teraz, kurwa.
Co tam?
Nie, kończymy
Kurwa.
To on kierował, to on kierował!
to, nie, to Arrivederci Roma, kolego, 200 i do widzenia.
200 za potrącenie niewinnej kobiety na pasach? Mało.
200 za opierdolenie egzaminu, kolego.
Jak pierdzielę, jeszcze egzamin się nie skończył jeszcze. Egzamin się kończy dopiero.
No ja go właśnie skończyłem.
Nie no, stary. Tak, słuchaj.
Nie no dobra, druga szansa. Powiem, że tego nie było.
Jaka druga szansa człowieka za pierwszym zdałem, nie?
<laughs> Widać.
No ale kupiłem BMW, wiesz co, słuchaj, kupiłem BMW, to wszystko tłumaczy.
No, to faktycznie.
No, no.
Ty, pa, widziałeś go ile w terenie zabudowanym? Gonimy śmiecia.
Goń go, Ty weź mu przebij opony.
Chyba kobieta. Chyba kobieta.
Gonimy go, drogówka. Niech ktoś syrenę robi.
I, jo, jo, jo.
O, czekaj! Stoisz, ile w terenie? Ty tam stoisz, ile w terenie zabudowanym się jedzie?
Wypierdalaj, kurwa!
Stop.
Ej, smart
Rozpierdolę cię. Rozpierdolę cię, kurwa, zaraz.
ile w terenie zabudowanym?
Jak nas złapiesz? Dużo.
Kurwa, wow. I to co jeszcze żyjemy?
Strzelaj w niego, strzelaj. Po oponach, po oponach.
Okej, chyba się role odwróciły.
Ja pierdolę.
Chyba oni teraz nas będą ścigać.
Czekaj, ty rozejrzyj, bo to dzikie te są. Przejazd kolejowy dziki, uważaj. Jeszcze ci zaraz...
Dzikie ssaki mogą się pojawić.
No. Zaraz się pojawi rogatek i tyle będziesz miał. Czekaj, to brak stopu?
Nie wiem, co to pisał.
Chuj wie.
To stop było.
A to musiało być stop, a tam było jakieś aren, czyli chyba jedź.
No to... No właśnie, to nie było stop.
To co to było?
No w chuj wie.
To chyba znaczyło zapierdalaj.
Zgadzam się z kolegą.
Ty, a może tą kopareczkę sobie weźmiemy.
Chwila, dlaczego ja jestem SL-em? Halo.
Halo.
No.
Ktoś cię wydymał.
Halo? Halo?
Kto chce
No teraz ty
Nawet
być SL-em?
SL-em. Twoja robota.
zgłaszałeś się na S.
S.
Na mnie nawet nie patrz, ja ledwo w tą grę zacząłem grać, także...
To jest moja trzecia gra. Więc no.
Ja tu tylko kierowcą jestem.
Spoko, piąta.
O, i co? Przyznałeś się.
Coś czego?
No, piąta gra jego. Mi się wydaje, że jest odpowiednim kandydatem na dowódcę.
Nie wkurwiaj mnie, ja sanitariuszem jestem.
No, to teraz będzie z dowódcą.
No i chuj. No chuj.
No i wybrałeś sanitariusza, to coś świadczy.
Masz mój głos.
Awans w Polsce. Nie strzelać, dlatego przynajmniej podnoszę innych.
Ale zobacz, stary, jako że ty będziesz starem, to o, będziesz umiał budować, będziesz tam konstrukcję stawiał.
O!
Foba nam postawisz, radyjko postawisz, amunicję, po lodzika pojedziemy.
Nie Zbitkę, o, zbitka to wydaje się bardzo kandydat. Taki cichy chłopak grzeczny.
Nie, chyba nie, kurwa. Chyba nie.
Widzisz, zbitka ma swoje powody, by nie być SL-em, a ty?
O kurwa, strzelają!
Zabitka chyba nie.
Napierdalają do stąd, kurwa!
O kurwa, kurwa. Napierdalaj, napierdalaj.
Nie wyjeżdżaj stamtąd, wróć się.
Już cię podnoszę.
O kurwa!
Wróć się. Wróć. Aha.
Znasz to podrędne, znasz
To nieźle, to nieźle panowie, nieźle.
No i chuj strzelił przejażdżkę.
Polecam zobaczyć na
Chłopaki, co się z wami stało?
Zajebiście, panowie.
maila.
Gdzie teraz lecimy?
Z deszczu pod rynnę zacofali nas typ z KMA, a my wjechaliśmy na typa z czołgiem.
Ja...
Gdzie lecimy teraz?
Wy to chłopaki dobrzy jesteście.
Antoine.
Dziękuję, dziękuję. Daliśmy siebie wszystko.
Pojechałbym z tobą jeszcze raz.
A masz jakiś samochodzik?
Ja? Nie chuja.
Faktycznie, w środku raszu jakiś stoi.
Co stoi gdzie? Powtórz, powtórz.
No, niedaleko Golden Maja stoi porzucony BWP.